No to dzień dobry misiaczki w ten piękny dzień. Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Fit on Trip, to jest Didi Mychyr. I dzisiaj witamy was serdecznie w słonecznych Katowicach. Wczoraj w nocy przyjechaliśmy tutaj na miejsce i z okazji 10 tysięcy subskrypcji postanowiłem, że w końcu pójdę do Barbera. <laughs> Także jesteśmy właśnie w drodze. Ciśniemy do mojego ulubionego spociku w samym centrum Katowic. No to przyszła chwila sądu. Dzisiaj się zmieniamy. Tak, mam nadzieję, że na lepsze. <laughs> No to co, lecimy. Ustawiam timelapsa i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No to co, my już po. Nie wiem, jak się wam podoba. <laughs> No co, no co mam powiedzieć, no. No mnie się bardzo podoba. No co, dzisiaj moim rzemieślnikiem, artystą, fryzjerem, barberem był Tomek, Tomasz Noras w salonie Barocco, także serdecznie was zapraszam. Linki pewnie wrzucę zaraz w opisie. To sobie zobaczycie, jak będziecie w Katowicach, to serdecznie z całego serca zapraszam. No i co? No i lecimy dalej. No to co, serdecznie was zapraszam. Zapytałem się tutaj ekipy, czy nie chcą po prostu czegoś powiedzieć, zaprosić tutaj ten, ale niestety nie mają parcia na szkło tak jak ja mam. <laughs> Także co, serdecznie zapraszam, to jest Wawelska, Katowice Wawelska 1/1. 1/1. No, także serdecznie są. Zapraszam, bo robią naprawdę, naprawdę dobrą robotę. No zresztą widzicie, no co mam więcej mówić. So babe, how do you like my new hairstyle?
It's good.
No, także tego. I co chciałbym wam powiedzieć? Ogólnie to jak zwróciliście uwagę, jestem w innych ciuchach niż byłem wcześniej i ogólnie ta cała sytuacja, odkąd wyjechałem do fryzjera, się trochę dużo się zmieniło, bo to było kilka dni, ale na ujęciach będzie to wyglądać, że po prostu chronologia jest fajnie zachowana. Ostatni mój post i tak dalej, serdecznie was za to przepraszam. Powiedzmy, że sprawa została w pewnym sensie wyjaśniona. I przepraszam was, że zaniedbałem jakby tego live'a i zaniedbałem to wszystko, ale zwyczajnie my się już widzieliśmy.
A dobra, to sorry, ja przepraszam, ale ja tak wszystkim nie
Ja udostępniałem was ostatnio. Tak. O, dziewczyny, ostatnio byliśmy w Katowicach właśnie też i udostępniałem tam na Instagramie akcję charytatywną. Także serdecznie was za to przepraszam. Myślę, że kwestia wyjaśnień będzie na następnym live'ie, ewentualnie po prostu gdzieś tam będę wplatał różnego rodzaju moje ja w filmy. Tymczasem idziemy coś zjeść i prawdopodobnie nagrać coś ciekawego, a w planie jest nagranie kilku fajnych rzeczy, między innymi czego nauczyliśmy się w podróży, co nas najbardziej zaskoczyło i kilka różnych pytań. Mam nadzieję, że podzielimy to na kilka różnych odcinków, więc zobaczymy, co uda nam się nagrać dzisiaj. No i to właśnie jest super w polskim lecie. To jest super. Naprawdę. Tak sobie przychodzę na działkę, działeczkę, niekoniecznie moją. <laughs> No to jest coś pięknego, sobie tak przejść, tu coś wystaje z ogrodzenia, urwać sobie, pójść na haraty, niech cię właściciel pogoni. No nie wiem, no <laughs> ten, co to robił za dzieciaka, ten miał wspaniałe dzieciństwo, nie wiem jak wy, ale mimo że Polska to Polska, niekoniecznie zawsze jest kolorowo. Tak polskie lato, szczerze, jest fajne, ponieważ nie jest za gorąco. Aktualnie jest trochę pochmurno. Rosną bardzo fajne owocki. I ogólnie jest tak, jest ciepło, nie za gorąco, nie za zimno, jest tak, jest fajnie, nie? Taki pozytywny vibe. Na plażach czuć grilla, <laughs> spoconych ludzi i krem do opalania. Ale tak jak wszędzie. Ale nie wiem, to polskie lato mimo wszystko jest według mnie w porządku.
Tak, wiem, jakiś taki dzisiaj ten odcinek będzie rozlazły. W sumie to nagrywam go cały czas między różnymi innymi odcinkami i czasami i w ogóle to jestem... No zrobiłem sobie niesamowity bałagan, więc <laughs> mam nadzieję, że będą to ostatnie sceny, które będziemy dzisiaj nagrywać. Chciałbym wam tylko powiedzieć, że teraz, o, to będzie taki odcinek, który rozpoczyna jakby serię w Polsce. Na pewno kilka odcinków wyjdzie takich na zasadzie, że będę miał na pewno dużo gości, bo nie wiem, czy wiecie, ale tak naprawdę dla mnie i podróż, i życie, i ogólnie podróż to życie, i życie to podróż. To po prostu podróż to ludzie i będziemy się spotkać z różnymi ludźmi i będziemy się ich pytać, o co chodzi z różnymi rzeczami. Także będziemy mieli różnych gości. A tymczasem idziemy sobie zrobić trening boksu z Didi. Are you excited that you will make boxing with me? I think first time.
Yes, I want to box you. Just really, really box you in your face. No, <laughs> I didn't say that.
<laughs> No, ewentualnie potem jeszcze pokręcić tym flower stickiem. No i mam nadzieję, że w końcu opowiem wam co nieco, takie podsumowanko całego tripa zrobimy. Znaczy przynajmniej w pewnym aspekcie. O, chodźmy.
Nicely.
Także spróbujmy zrobić tak jak na ostatnim live'ie. Będziemy rozmawiać z Didi, ja postaram się tak urywkowo tłumaczyć to, co będziemy rozmawiać. Komary gryzą! Także... What? Wow. No. <laughs> Chyba trochę mi spod skrzydła po całym dniu tutaj wali. Okay, so I think the most important question, what did you learn in our travel?
I learned so much.
Yeah, at the beginning.
That in the beginning. <laughs> Yeah, first of all, what I learned is that you never can't be prepared for what's happening in travel. Also, you can take that and put it for everything else. What you, oh my god, so bad. <laughs>
Not important. Okay, let me translate and you can think about that, okay?
Yeah.
Nigdy nie możesz być tak naprawdę, nie da się być przygotowanym na podróż, tak jakby nie da się tego zaplanować, co się będzie działo w podróży, po prostu no, nigdy się nie jest przygotowanym i trzeba po prostu się zawsze dopasować do danej sytuacji. Okay?
Yeah, I don't know how much you translated.
Everything what you said.
Okay, yeah, for example, I really wanted to prepare for every situation while traveling. So I thought a lot, okay, I need that and I need this. And really, at the end, I thought I have everything and I'm prepared for every situation. But travel showed me that I completely failed. Really, like, oh my god, for example, the heating. I was only thinking about the cold days, but I never thought about the hot days. So we died 1,000 times in this fucking hot van, but I couldn't be prepared for that situation. So, And same is, for example, if you want to start a business and you start and you want to be really prepared for it, but you never start because it's so much. So just start and go through your fails and learn from it and make it better the next time.
No, także Didi próbowała się właśnie do tej podróży przygotować, dużo czytała, przeglądała różnego rodzaju blogi, informacje, co jest potrzebne na taką podróż. No i podróż jakby zrobiła tak, pokazała jej, <laughs> że tak naprawdę no nie da się być no, po prostu przygotowanym, bo potem jakby przygoda, życie, wszystko, sytuacje wychodzą takie, a nie inne, że ciężko jest być przygotowanym na wszystko. Większość rzeczy, które jakby nie, które mieliśmy, nie używaliśmy i nie mieliśmy tych, które potrzebowaliśmy czasami i po prostu trzeba było się po prostu dopasować do sytuacji, jakby podejmować szybkie decyzje. Tak samo co do biznesu, tak naprawdę najlepiej jest tak jak z podróżą, po prostu wyruszyć, zacząć robić biznes i po prostu uczyć się na własnych błędach, wybaczcie, ale komary rżną jak głupie, i uczyć się po prostu na własnych błędach, zacząć i po prostu robić błędy i robić i tak dalej. Okay?
Okay.
Something more?
Oh, sorry, I really didn't think now because everything is itching and...
Yeah, a lot of mosquitoes, so let's do it quick.
Okay, same question?
Yes, same question, something more did you learn?
Trust the universe, <laughs> because all the time when I was really, really...
Okej, ufać światu, to jest najważniejsze i to zawsze powtarzam. Okej?
Because all the time when I was really, really worried about, for example, money, I don't know, somehow universe sent a message and everything was fine again. So just trust the process, go with the flow.
<laughs> No, także było kilka sytuacji, gdzie po prostu było problemy na przykład z pieniędzmi, były problemy z czymś tam i jakby po prostu zaufaliśmy światu i po prostu świat przyszedł sam, jakby wyszedł z inicjatywą, zrobił, poprawił, naprawił.
Yeah.
Po prostu trzeba było się jakby nie poddawać i wierzyć w to, że będzie po prostu dobrze, lecieć z tym takim życiowym flow. <laughs> Something more?
Oh, I really learned so many things, but right now when you ask me like that, oh my god, I'm so overwhelmed, and I should have write it down, for, like notes.
Yeah, it's kind of... I'm so sorry that it's... Yeah, maybe I have idea. Maybe you can write today in the post what did you learn in travel for you in your Instagram post, or maybe tomorrow when I will post this.
Yeah, yeah. Tomorrow I think it's.
Także zobaczycie sobie to, co po prostu Didi się nauczyła, zobaczycie sobie na Instagramie asoka.333. Wbijajcie, followujcie, dajcie jej trochę miłości, komentujcie i tak dalej. Na pewno będzie jej punkt widzenia podróży. Zadam jeszcze jedno pytanko, takie podsumowujące i myślę, że kolejne będę zadawał w kolejnych odcinkach. So the one more question, we already talked about it. What is the best memory from the travel? The one which you can choose. I know that it was
But you know, I need 5 minutes to review everything to choose the best moment. This is a stupid question. The best moment.
the first what you thought now. Także pierwsze, zadałem jeszcze jedno pytanie. Taki najlepsze wspomnienie, które jakby pamięta Didi z naszej tej trzymiesięcznej podróży. Takie pierwsza myśl, która jej przyszła do głowy. So the first thing?
There was nothing. Oh my god, really? I'm so <laughs> overwhelmed right now. Oh my god, do you know that suddenly empty?
Okay, so what?
I forgot the whole travel is empty right now.
<laughs> Okay, so if you can choose, what was better, the sunset in Kokino or sunset in Kotor? And why? And try to explain this story. Zapytałem się, który zachód słońca był lepszy, w Kokino czy w Kotorze?
Oh, come on, that's really shitty questions because both were really special because, you know, in Kotor, the view was also amazing.
<laughs> I love you.
But there was this story with Ivo, which made it a little bit special because he thought we stole his phone, and then he found us dancing on the roof of the stone rock? I don't know.
Yeah, it was kind of fence, I think so. Fence.
It was not a fence.
Yeah, it was like a fence to make.
Whatever.
Yeah. <laughs>
Yeah, we were just dancing, and that made this story a little bit special, but also the really amazing view. But in Kokino, it was, I don't know, I told you about this moment when you took me in your arms and everything was so beautiful and fitting. The sun was almost down and my hair was in my face because of the wind, and they shined golden, and you took me in your arm, and this was the moment I thought about first when you asked me the question before, but maybe because it was the last what happened, you know, but it was really beautiful there.
<laughs> Yeah.
And I enjoyed so much.
<laughs> Okej, także no obie te sytuacje miały jakby były naprawdę wyjątkowe. To w Kotorze było tak, że po prostu pojechaliśmy, poznaliśmy jednego gościa, który...
Show my leg.
Gryzą nas komary.
You see?
Komary, kawał komara, yeah, jest big piece of mosquito bite.
The look. Oh my god, everywhere.
Okay, so let's finish that story. No, <laughs> także tam po prostu poznaliśmy gościa, który myślał, dał nam telefon, potem okazało się, że to był jego telefon do pracy, a robił różne dziwne rzeczy. Myślał, że go ukradliśmy, a my okazało się, że tańczyliśmy do muzyki przy zachodzie słońca na mega, mega, z mega, mega widokiem. A co do Kokino, to po prostu też sobie byliśmy, był piękny zachód słońca, piękny widok i po prostu to było tak special, <laughs> wyjątkowe, że po prostu byliśmy przytuleni, było tak naprawdę mega, mega, mega przyjemnie. Także co, no tym tutaj krótkim wywiadem kończę dzisiejszy odcinek. Zadawajcie pytania, oczywiście będę starał się na nie odpisywać na bieżąco, oczywiście wiecie, że nie jest łatwo odpisywać na wszystko, także pewnie live będzie za tydzień i będę odpowiadał na te pytania w trakcie live'a. Cieszę się, że się wam podobało, jak się nie podobało, to też spoko. Nie zapomnijcie dawać komentarzy, lajków i tak dalej, żebranie. Pamiętajcie, że mam Patronite'a, że mam PayPala i tak dalej. Pewnie wrzucę linki pod spodem, w opisie. I co? Babe, do you want to say something?
I'm not sure if it's mosquito. Oh my fucking god, I don't know. I think I stepped in this. Look at my legs. Look.
Oh yeah, probably yes.
I don't know. And I wanted to say, look at this tree. You know, from Hercules, the Hydra with the 7 heads. And then he's fighting against her. Him, I don't know.
This tree?
Yeah, you know what I mean?
Yeah, it looks like Hydra.
You cut one head and there is one more head coming out.
Hydra.
I don't know, this tree looks like.
Okay, so we are finishing our story and our episode. So say goodbye and let's go.
Oh, yeah, let's go. Oh my god, really, I'm getting paranoid here.
Okay.
Look at my legs.
To jest chyba najdłuższe pożegnanie w dziejach tego kanału.
Yeah, I don't understand what you want from me.
I just wanted to say goodbye, for people.
To me?
Yeah.
Goodbye, it was a really nice journey.
<laughs> Yeah.
Nice to meet you. <laughs> Bye bye, I love you.